Hej wszystkim! Tak jak zakończyłam ostatni odcinek, tak teraz rozpoczynamy nowy. Stwierdziłam, że będziemy kontynuować to, co skończyliśmy wtedy, czyli zadania z baronową. W sumie zaczęliśmy tylko zaniosć, jedyne co zrobiłam, to zaniosłam ciastka do zamku i na tym się skończyło. Ale stwierdziłam, że w sumie możemy je zrobić, bo to już jest chyba ósmy odcinek z tej serii i przydałoby się w końcu ruszyć, w sensie jakby ruszyć się i zrobić jakieś porządne zadania, a nie tylko wynieść, przynieść, pozamiataj. E, no więc chyba możemy zaczynać, nie? E, Okej, zaczynamy. Harold, co masz nam do powiedzenia? Gdybym słyszał płacz, nie twierdzę, że słyszałem. Właściwie to brzmi dla mnie jak głupie historie o duchach, ale zawsze możesz spytać baronową osobiście, gdy ją spotkasz. Baronowa jest właścicielką dworu Srebrnej Polany i winnicy. Jej rodzina Silver, Silvergladowie przeżyli, przeszli do historii. Byli najbardziej wpływową rodziną w Jorvik od nie wiem jak długo, ale może setek lat. Oto kilka próbek butelek, o które prosiła baronowa. Sprawdź, czy dowiesz, dowieziesz je do kamerdynera. Powinien być w winiarni. Jedź ostrożnie, butelki są delikatne. Okej, myślę, że możemy pojechać sobie pieszo, bo w sumie dawno nie jechałam tą drogą do winnicy. E, więc możemy sobie pojechać. Fajnie, fajnie. E, ogólnie z racji tego, że nagrywam odcinek po odcinku, to nie wiem jeszcze, jaka będzie wasza opinia na temat ym, tych vlogów i tak dalej i y, stajni marzeń. Ale mimo wszystko chyba spróbuję, bo e, to nie jest tylko jakby, znaczy cały ten kanał to jesteście wy, ale też ja. I e, myślę, że spróbuję i zobaczymy, czy wam się to spodoba. Mam nadzieję mimo wszystko, że tak. Mm. W każdym razie y, jedziemy. W ogóle kiedyś mi się wydawało, że ta droga tutaj jest dłuższa, ale w sumie to jest całkiem blisko. No w sumie no, jest całkiem blisko. O, ogólnie w sumie, bo tak się zastanawiałam ostatnio, orientujecie się może, kiedy będzie jakiś nowy teren, bo w sumie ostatnie co było to te Wildwoods, ten, ta druga część i to było w sumie jakiś rok temu? Boże, ja pamiętam jak weszło Mistfall. <laughs> Ja pamiętam jak weszło Mistfall, nie dało się wejść na grę, ale ja tak długo zmieniałam serwery, tak bardzo starałam się wejść, że udało mi się wejść i pamiętam, że na swoim głównym koncie wbiłam wtedy trzynasty poziom. Ale fajnie było, jakby dodali w sumie jakiś nowy poziom, na nowy teren, bo nawet się nie zapowiada na to chyba póki co. Panienko, och, próbki butelek bardzo dobrze, dziękuję. Co? Tak, w rzeczy samej, zima była ciężka. Ehm, dla dworu także. Jaka jest baronowa? Słyszała, że jest bardzo zajęta. Rozumiem. Cóż, ktoś mógłby powiedzieć, miała ostatnio wiele na głowie, żeby przez odwierty get. I to wszystko. Buduje także nowy, nowy tor wyścigowy, który e, wymaga oczywiście dużo czasu i wysiłku, ale dopilnuję, żeby to dostała. Oczywiście, panienko, do widzenia. Plącze mi się język.
Przepraszam. E, stajnia? Dlaczego mamy tutaj stajnię? Centrum Jeździeckie Srebrnej Polany, najbardziej imponująca stajnia w Jorvik, panienko. Pochodzisz z Morland? E, cóż, więc powinnaś płacić za wizytę w Centrum Jeździeckim. Jest tutaj kilka najlepiej zapowiadających się koni na wyspie. Dlaczego nie porozmawiasz z Lindą? Czekaj, co? Mm, co ja miałam? Miałem chyba. Nie Linda. Haha, nie, Linda zaginęła. Jednak są jeszcze inne staj- stajenne. Myślę, że jedna z nich nazywa się Judy. Judy będzie w stanie ci pomóc. Okej, Linda zaginęła. A co tutaj robi... Yy, jak ty się tam nazywałaś? No właśnie, Sabine. A nie, bo... Kurde, Sabine faktycznie kiedyś była tutaj i chodziła, ale przez to, że jej zmienili wygląd, to w ogóle nie wygląda jak ta stara Sabine, Boże. E, faktycznie, ona tu chodziła. Cześć, Christina, no pewnie, że wiem, kim jesteś i miło cię tu widzieć. Ja jestem Judy. Rozmawiałam wcześniej z Thomasem Morland i powiedział, że ty i twój dom driver jesteście razem świetni, żeby yy, jakby zrośnięci. To bardzo miłe dla mnie, ponieważ kiedy zaczynałam jako stajenna w Morland, jeździłam właśnie na Doom Driver. To wspaniały koń, zasługuje na jeźdźca, którego zrozumie. Tak czy inaczej, brakuje nam ludzi, odkąd Linda wyjechała. Thomas powiedział, że jeśli tu dotrzesz, mogę cię poprosić o pomoc. To Linda wyjechała, czy zaginęła? Chyba że to są dwie wersje i to jest tajemnica S S O. Dobra, pomóż Centrum Jeździeckiemu. Widziałaś się już z baronową? Nie? Nie dziwi mnie to. Ostatnio zachowuje się prawie jak histeryczka. Kiedy dokładnie ją widziałaś? Wygląda na to, że coraz więcej czasu spędza w zamku. Bóg jeden wie, co ona robi. Czy możesz pomóc w stajni, zanim nie będziesz znów potrzebna Thomasowi? No pewnie, że mogę pomóc w stajni. Nie ma problemu. Na szczęście powiedziałaś tak. Okej, więc czego od ciebie oczekuję? To podanie koniom siana i wody, wyszczotkowanie ich wyni- i wyniesienie gnoju z boksów. Możesz to zrobić, gdy poczujesz, że zaszła taka potrzeba. E, szczegóły znajdziesz na tablicy ogłos- ogłoszeń na dziedzińcu. Będę w pobliżu, gdybyś czegoś potrzebowała, ale wątpię, żebyś miała jakieś problemy. Wygląda na, wyglądasz na inteligentną dziewczynę. Bo jestem, wiadomo. W ogóle zobaczcie, jak już nam całkiem mało brakuje do siódmego poziomu. Um, z czym właściwie potrzebujemy teraz pomocy? Z systemem nawadniającym na polach. Właśnie włączyliśmy wodę, a rury są nieszczelne. Musiały ulec zniszczeniu od mrozu w czasie zimy. Myślisz, że mogłabyś zlokalizować nieszczelności? Jedź tam na Violet Sunset. Teren jest trochę kłopotliwy, żeby po nim chodzić, dlatego znajdziesz uszkodzenie, zakręć zawór, by wstrzymać wodę. Okej, nie ma problemu. E, Okej, zakręcamy tę wodę.
Um, ale tu chciałam... Aha, bo te... No dobra, bo <laughs> zakręciłam wodę, a nie miałam załat- załatać dziurę. Dobra, nieważne. E, nieważne. W ogóle mam nadzieję, że wy tak bardzo nie słyszycie tej szumiącej wody. Bo w sumie ona jest całkiem głośna. Kurczę, to chyba nie te... No właśnie, to nie z tej strony, więc musimy jechać i tak tam dookoła. O Boże, a tu jest jeszcze ta dziewczynka, która wtedy... Co to to było? Ona coś w tych lasach będzie robić. Jak to się nazywało słońce? Sonia, właśnie. Kurczę, już nie mogę doczekać trochę tych zadań wszystkich. Bo fajnie, fajnie tak powspominać to wszystko razem z tą serią. Bardzo mi się to podoba. Odkąd w sumie założyłam kanał na YouTubie, chciałam taką serię zrobić i cieszę się, że w końcu yy, po paru latach w sumie nagrywania na YouTubie. Może nie jakichś wielkich sukcesach, ale robię to przede wszystkim z pasji. Yy, no po tylu latach w sumie fajnie, że w końcu udało mi się to zrobić. Jakby, no wiadomo, w wieku dziesięciu lat, no nie oszukujmy się, bo pierwszy kanał założyłam te prawie sześć lat temu, jak miałam dziesięć lat. Um, no to wiadomo, no też dziecko takie, no nie ma środków na to, żeby taki kanał dobrze poprowadzić. I pamiętam, że miałam mm, w ogóle, nie, to było po prostu straszne. Ja miałam tylko taki program, Bandicamem nagrywałam wtedy ze znakiem wodnym. W ogóle bez żadnego montażu, bez niczego. W ogóle przez to, że jakiś tam mieliśmy chyba limitowany internet, chyba pięćdziesiąt giga miesięcznie, to mogłam wstawiać tylko jeden filmik miesięcznie. To było okropne. A potem zablokowali mi ten kanał, bo jak miałam jedenaście lat, to stwierdziłam sobie, że zmienię sobie datę urodzenia na swoją i tam potwierdziłam, że tak, mam jedenaście lat i zablokowano mi maila i to było smutne, ale nauczyłam się, żeby więcej tak nie robić. Okej. Yy, znalazłaś wszystkie przecieki? Fantastycznie. Nawet nie wiesz, jak się cieszę, że tu jesteś. Yy, no ja też się cieszę. Dobra, co jeszcze zrobimy? Widzę, że tutaj Karnej chyba tak się nazywasz? Tak, ma jakieś zadanie, więc możemy je zrobić. E, dobra, badania gleby. Tak, słyszałam, że przyjeżdżałaś w pobliżu i miałem nadzieję, że będę mógł cię poprosić o przysługę. Rzecz w tym, że robimy testy gleby wokół winiarni. I już powinny być rezultaty. Byłabyś tak miła i sprawdziła je dla mnie? No pewnie. No, trochę pojedziemy, to mogę dokończyć to, co mówiłam. No więc takie, no prawda, dziesięcioletnie jeszcze dziecko, no nie ma środków na to, żeby, mm, że tak powiem, prowadzić kanał na YouTubie. W ogóle ja nie wiem, kto mi pozwolił na to, żebym w takim wieku prowadziła kanał na YouTubie. Zresztą jak oglądam jakieś swoje filmy z mojego starego kanału, te filmy są już dawno prywatne. Ogólnie uważam, że możemy je kiedyś przejrzeć.
W każdym razie, jeżeli kiedy je oglądam, to mam takie Boże drogi, Boże drogi, jak ja w ogóle ten głos taki jeszcze dziecięcy. No w każdym razie, no takie no dzieci jeszcze nie mają środków na to, no w sensie nie, żebym teraz nie wiadomo co miała, bo no cały czas się uczę i w ogóle wszystko, ale no potrafię odkładać pieniądze i mam trochę więcej kieszonkowego i wszystko i no potrafię jakby zainwestować w to, co mi się przyda. Kupiłam mikrofon jakiś czas temu. Tutaj miałam odłożone pieniądze też właśnie, żeby kupić tego lifetime'a. I cieszę się z tego, że teraz mogę ten kanał prowadzić tak, jak zawsze chciałam prowadzić kanał. Jedyne, czego mi brakuje, to trochę systematyczności, ale myślę, że z czasem to też się ureguluje i, i myślę, że z czasem właśnie uda mi się to uregulować. Em, no, chciałabym przynajmniej, żeby tak było. Ale dobra, lecimy tu z tym zadaniem. Mm, zrobimy może od razu to drugie. E, albo dobra. E, ciekawe, bardzo ciekawe. Dziękuję Ci bardzo za pomoc przy tym. I wiesz co, możesz dać mi sadzonkę jednej z winorośli, przeprowadzimy na niej testy. Użyj nożyc. Y, widziałem, so-, wysłałem Sonie posadzonki, ale nie możesz żadnej znaleźć. Okej. No. I cieszę się, że w końcu doszłam do tego, w sensie po tych paru latach, że mogę nagrać tą serię w sumie, e, w wieku już teraz szesnastu lat. To fajne jest. Bardzo, bardzo się cieszę z tego. I mam nadzieję, że, że dalej będę się spełniać w YouTubie, bo, bo to jest coś, co, co zawsze chciałam robić i cieszę się, że w końcu mi się to w miarę udaje. E, to jest to. Dziękuję, Krystyna. Jesteś naprawdę świetna w pomaganiu. Wiem. Okej, widzę, że Judy, Judy, Ju, Judy, Judy. <laughs> Rozszerzony angielski be like. E, ma jakieś zadanie, ale dajcie mi chwilkę tylko. Sekunda. Bo ja dopiero dwanaście minut. Dobra, robimy to zadanko. Mobilny hydraulik. Oto narzędzia, których możesz użyć do naprawienia przecieków w rurach. Boże, czemu te, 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 te zadania mają tyle punktów? Czemu te zadania mają tyle punktów? Ja nie wiem, ale dobra. Niech tak będzie. Jeżeli chcą tyle punktów, no to niech tak będzie. Mam nadzieję, że nie muszę schodzić z konia, proszę nie. Tak, Jezu, nie muszę schodzić z konia. Nienawidzę tych zadań, w których muszę schodzić z konia. To jest okropne. W ogóle zastanawia mnie, tak teraz czysto teoretycznie, jak długo ta seria będzie trwać pod takim względem, jak długo zajmie mi porobienie tych wszystkich zadań i tego wszystkiego i przede wszystkim nagranie tego wszystkiego, bo robienie to jedno, bo zrobić to sobie można szybko, w dwa miesiące podejrzewam nawet, jak masz się star końca, to nawet pewnie szybciej, jakby się tak, wiecie, grało, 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 to może nawet jeszcze szybciej, ale, ale w sumie to zastanawia mnie, no bo wiadomo, że jak się nagrywa i jak się, no nie ma tyle czasu co kiedyś, Um, no to w sumie to trwa o wiele dłużej. Zresztą, jak widzicie, no nawet nie mamy siódmego poziomu, a to już jest ósmy odcinek. Chyba ósmy. Mam nadzieję, że dobrze liczę. Boże, tyle dzisiaj montowałam, nagrywałam i wszystko, że, że ja już nie wiem, czy to jest ósmy, czy który. A może dziewiąty? No, no mniejsza. W każdym razie, no jeżeli się tak, wiecie, nagrywa i to montuje, no to, to też zajmuje czas, no bo no bo jednak, wiecie, o wiele łatwiej jest mm, tak sobie jeździć w ciszy, puścić sobie muzykę w tle i zrobić wszystko, a tutaj, wiecie, czytanie i to wszystko i to zajmuje czas. Ale to nie chodzi o to, żeby zrobić szybko, a dobrze. I żeby poznać trochę też historię, która, no, do której myślę, że twórcy gry włożyli dużo serca jednak, bo, bo jednak ta historia jest ciekawa, a ja nigdy nie czytałam tych dymków i cieszę się, że teraz zaczęłam je czytać, bo serio, polecam czytać dymki, bo można naprawdę sporo się dowiedzieć o tym, co się dzieje w tej grze, a nie tylko, wiecie, jeździć z punktu do punktu, bo po coś gramy w tą grę, nie tylko po to, żeby wbijać poziom. No chyba że ktoś woli grać jakby pod takim względem, że z ludźmi, no to spoko. Ale ja wolę chyba jednak indywidualną grę. Mm, no w każdym razie... Dobra, lecim, lecim, Judy. Okej, świetnie. Miejmy nadzieję, że róże wytrzymają jakiś czas. Masz inne rzeczy do roboty, prawda? No mam. Wykonałaś świetną robotę z rurami, Krystyna. Była tu wcześniej baronowa i narzekała na przecieki. Absolutnie, będzie absolutnie zachwycona faktem, że je naprawiłaś. Wiesz co, powinnaś pójść do zamku i jej powiedzieć. Będziesz mieć wtedy szansę, żeby się przedstawić. Naprawdę dobrze jest znać baronową. Jeśli kiedykolwiek będziesz w kłopotach, ona na pewno będzie w stanie pomóc i zrobi prawie wszystko, jeśli yy, zrobisz dla, na niej dobre wrażenie. Okej, ale miałam jechać do zamku, a widzę, że baronowa jest tutaj. No ale dobra, dobra. O Boże, bo właśnie baronową też jakiś czas temu odnowili. Boże, poodnawiali wszystko. Okej. Okay. Witaj, moja droga, kimkolwiek jesteś, Krystyna. Och, pracujesz w stajni, rozumiem. Bardzo się cieszę, że przecieki zostały naprawione i że wysłałaś sadzonki do analizy. Obawiam się, że teraz musisz już iść, ponieważ mam dużo pracy do zrobienia. Jestem ostatnio trochę zestresowana, jak być może ci powiedziano. Czy mogłabyś pomóc? Cóż, jestem pewna, że nie możesz pomóc, jest już bardziej. Moja droga, to są poważne sprawy, którymi się teraz zajmuję. Jestem pewna, że słyszałaś już o firmie budowlanej, która robi wszystko, by zniszczyć moją ziemię. Globalna energetyczna dominacja. Słyszałaś kiedykolwiek taką kretyńską nazwę? Założyli pole naftowe obok mojej winiarni. Nasze nadchodzące zbiory będą skromne jak nigdy. Ojej, czuję, jakby jakieś okropne zło pojawiło się na mojej wyspie. Okej, myślę, że to jest znak na zakończenie odcinka, kochani.
Nie jest on jakiś długi, ale też nie chcę nagrywać nie wiadomo jak długich odcinków. Pogadałam trochę, powspominałam znowu, tak jak zawsze. Co? Dziękuję Wam za oglądanie tego odcinka, kochani. Mam nadzieję, że Wam się spodobał. Oczywiście, jeżeli tak, to zostawcie łapkę w górę, subskrypcję na kanale, jeżeli jeszcze tego nie robicie. Dajcie znać yy, właściwie, co myślicie cały czas o tych vlogach i o tej stajni marzeń. A my widzimy się już w kolejnym odcinku. Do zobaczenia, trzymajcie się, pa pa!